Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na mapie No Man's Land. W dzisiejszym odcinku robimy sobie tą kiszonkę do końca, no i zobaczymy, czy zostanie coś czasu, więc bez zbędnego przedłużania ja się biorę za wypożyczenie sprzętu. Wziąłem sobie 10 tysięcy pożyczki niestety, bo nie było nas stać na wypożyczenie, więc ja sobie wypożyczam jak najszybciej i przechodzimy do działania. Bierzemy tą prasę, bo ona jest najtańsza, że tak powiem, więc 7000 poszło i teraz tak, musimy chyba 220 centymetrów bela mogła być największa do owijarki, więc owijarkę do bel też bierzemy sobie od razu, wypożyczamy. Tak, 220, dobrze pamiętam, bo nie ma mniejszej chyba do kostek. Więc to jest do kostek, ale to jest ta sama cena, więc możemy sobie wypożyczyć tą. Tak, i do tego musimy sobie wypożyczyć przyczepę z autoloadem, tylko że one były w technologii zbioru bel. I bierzemy sobie tą oczywiście. Ładowanie bel włączone, ok. I mamy wszystkie sprzęty, które nam są na dziś potrzebne, wypożyczone, więc ja się biorę za robotę i lecimy sobie z tym tematem, żeby jak najszybciej to ogarnąć. Może coś jeszcze dziś drzew wytniemy, bo mamy nowy land, więc możemy kolejne drzewa wycinać. Dobra, rozkładam i ogień z tematem, więc myślę, że się powinno dzisiaj udać. Ja Was oczywiście zachęcam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku i mam nadzieję, że Wam się odcineczek spodoba. Czekajcie, rozmiar bel jest dobry, więc możemy jechać z tematem. Dobra, ja się biorę za robotę, więc zapraszam Was na timelapsa i lecimy sobie z tym tematem.
No i zakończone prasowanie, więc ja sobie od razu zwracam już prasę, żeby mi czasem nie policzyli za nią. A i źle kliknąłem. Bierzemy się za owijarkę i owijanie bel i na koniec sobie zwieziemy. Więc powinniśmy się z tym dzisiaj wyrobić. Poza tym już nie będę nic dzisiaj kombinował, nic robił. Mam nadzieję, że uda mi się po prostu to ogarnąć, co mam w planie. I w następnym odcinku, prawdopodobnie z następnymi już koszeniami trawy będzie tak, że będę tylko kosił, zostawiał ją na łące, na polu i zbiorę sobie na przykład tam po dwóch czy trzech koszeniach dopiero. Aha, zapomniałem włączyć automatycznego zrzutu. Bo nie chce mi się po prostu za każdym razem robić wam całego odcinka z tego, a tak to jakbyśmy mieli tylko dzisiaj na przykład koszenie, to byśmy mogli jeszcze drzewa ściąć czy coś takiego, coś pokombinować innego, żeby urozmaicić. No ale ja nie będę przedłużał, więc lecimy do timelapsa.
Zostało nam zwieźć, więc jest pięknie. Idziemy jak burza. Owijarkę sobie zwracam. I mam nadzieję, że po sprzedaży tej kiszonki uda nam się postawić tą cukrownię. Tak jak mówiłem, kupić jakąś przyczepę i może jakiś ciągnik na promocji się trafi, czy przyczepa, cokolwiek na promocji. No bo nie oszukując się, to będzie dosyć duży koszt, bo około pewnie 300 tysięcy, jeśli bym chciał kupić wszystko nowe, jak nie więcej nawet. Więc trzeba coś pokombinować. Czekajcie, ja sobie rozłożę ją. Dobra, wykrywamy, co mamy ładować i jedziemy. Więc ja to zbieram, lecimy sobie jak najszybciej, może już bez timelapsu, może się uda wyrobić, jak nie, to zrobimy na koniec jeszcze timelapsika. I mam nadzieję, że Wam się też odcineczek podoba, że w miarę mi się uda to jakoś skleić jeszcze dzisiaj, bo jest taka szansa. I że w poniedziałek Wam się pojawi, czyli teraz jak oglądacie w poniedziałek, no to udało mi się skleić, jeśli nie, no to dopiero we wtorek go zobaczycie ten odcineczek niestety, no bo no nie wiem, do której mi zejdzie nagrywać, już nie jest młoda godzina, a jeszcze troszkę roboty tu jest, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, może się jak raz uda to ogarnąć wszystko naraz. Dobra. No myślę, że prawie dwie przyczepy, powinno być koło dwóch przyczep. No ostatnim razem zrobiłem dwie przyczepy, więc tym razem też mam nadzieję, no niecałe dwie przyczepy, mam nadzieję, że tym razem powinno być więcej, bo mamy drugi land, więc powinno być, ale coś już mniej zbieram, co widzę.
Tylko że też nie było tych pól dwóch. Nie było tego pola tutaj, więc... Ale też możliwe, że trawa była w jakimś lepszym stadium czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to działa. No ale zobaczymy, ile tego tak naprawdę wyjdzie, no. Nie będzie dwóch belek, nie będzie dwóch przyczep, no to trudno. No ja mam nadzieję, że uda się zarobić dosyć dobrą kasę na tym, żeby udało się, tak jak mówię, ogarnąć ten zakupy. Może się uda coś kupić na promocji, no będę rozglądał się na tych promocjach i zobaczymy, jak to wyjdzie. No nie wiem, jak będzie z tymi promocjami. No na razie nie ma nic, jest ciągnik, ale nie wiem, czy on będzie, bo kosztuje niecałe 100 tysięcy Deutz-Fahr. Dobra, składamy i jedziemy. No tu jeszcze mamy troszkę tych belek, więc możliwe, że uda się uzbierać drugą przyczepę prawie całą. Zaraz wam pokażę tego Deutscha i jeśli będzie na promocji, jak będę sprzedawał kiszonkę, no to oczywiście on będzie kupiony. No bo inaczej być nie może. Czekajcie. No i jeszcze bym rozwalił całą przyczepę. Dobra, ja sobie to gdzieś tutaj ściągnę blisko. Ta przyczepa oczywiście z autoloadem zostanie na razie tutaj. Czekajcie, na tę stronę wyładuj i jedziemy dalej. Żeby jak najszybciej to ogarnąć. Już wam pokazuję. Czekajcie, włączę sobie tylko ten pomad i wam pokażę. Na promocji mamy tego Deutz-Fahra. Więc zobaczymy, jak wyjdzie, no czy on będzie jeszcze na promocji. Jeśli będzie, no to go weźmiemy za 99 tysięcy. Jak najbardziej się opłaci. Bo on ma tam chyba 300 koni prawie, więc jego jak najbardziej się opłaci kupić. No a jeśli nie, no to będziemy musieli kupić coś mniejszego, jakiś mniejszy ciągnik i tyle. Dobra, załączamy i zbieramy sobie dalej. No powinno być troszkę tych belek, no mam nadzieję, że takie większe półprzyczepy przynajmniej choć będzie, ale będzie na pewno półprzyczepy większe. Tylko zobaczymy, czy uda się dozbierać całą, ale raczej całej aż nie. No ale wiele nie powinno braknąć. No bo tu wchodzi nam 8 belek na warstwę, czyli 24 belki na całą przyczepę. No a tu jeszcze ich troszkę jest. Chociaż jest i nie ma tak naprawdę. No, troszkę braknie do pełnej przyczepy, ale niewiele. Mamy jeszcze 7, 6 belek do zebrania, a i nie zebrałem tej niestety, nie złapało mi jej. Więc no braknie jakieś 6 belek chyba, coś takiego, albo 5. Nawet więcej. 7 belek nam braknie. No trudno. 144 tysiące litrów tam już jest. Tu będziemy mieli, zaraz zobaczymy. Czekajcie. Tu mamy 102 tysiące, więc mamy 244 tysiące litrów. No zależy, jak będzie z cenami przy sprzedaży akurat. Mam nadzieję, że będzie w miarę dobra cena, ja będę sprzedawał w następnym miesiącu, no bo będę chciał to już Stawiać i powoli brać się za inne prace. No tu musimy trochę ten las przekarczować, bo no kupiliśmy go, no to wiadomo, że trzeba się nim zająć, więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że pójdziecie do innych odcinków. Trzymajcie się, cześć.